Kalendarz adwentowy PlayStation 2024. Porównanie nagród. Polska vs Niemcy. 26 listopada 2024 rok. W Polsce wygrywa 3 osoby. Za pierwsze miejsce było PlayStation 5 Pro. Za drugie miejsce DualSense i za trzecie klocki Lego. W Niemczech 4 osoby wygrywają. Za pierwsze miejsce był telewizor Sony IZON M3 plus jakieś gadżety, a za drugie, trzecie i czwarte miejsce Gwiezdne Wojny Triple Bundle Pack, czyli zestaw 3 gier. Niemcy nie oszczędzają na nagrodach.
Game over.